Witajcie kochani, wesołych świąt. Życzę Wam zdrowia na sam początek, bo zdrowie jest najważniejsze. A my dzisiaj zaczynamy ostatni dzień zdrapmasów i oczywiście mam kopertę z numerem 24 i wszystkie zdrapki z pewniakami, ale tutaj jeszcze jest ostatnia zdrapka z numerem 24. No i mam oczywiście kalendarz świąteczny. Wszystko sobie zaraz się wyjaśni i będziemy wiedzieć, kto wygrał w pierwszym konkursie, w zabawie takiej z pewniakami. Tak jak wiecie, zbierałam pewniaki i trzeba było zgadnąć mniej więcej, ile się wygrało. No i tutaj mamy wszystkie zdrapki. I tak naprawdę mam tutaj dwóch zwycięzców. Już mówiłam wczoraj i tak sprawdziłam sobie, że najbardziej zgadnęłam, że 450 Wiśniewscy Dominika i Renatka K 460. Reszta osób tam 400, ktoś 500 coś. No i dzisiaj się dowiemy, jak będzie. Jeśli się okaże, że gdzieś to będzie blisko, albo wygra, albo Dominika, albo Renatka K, no to postanowiłam, że będzie po prostu drugie miejsce i coś na pocieszenia to ja sobie wyślę. No chyba, że tam będzie jakiś nie wiadomo cud i wygra osoba, która podała 500 zł. No ale to zobaczymy. A dzisiaj, słuchajcie, mamy takie oto zdrapeczki. Jest szansa oczywiście jeszcze na drugą zabawę. Tak jak mówiłam, hasło, już wszystkie hasła podałam tak naprawdę. Dzisiejsze hasło to będzie Wesołych Świąt i nieraz Wam jeszcze to powiem. Więc już wiersz tak naprawdę jest podany cały, trzeba go tylko złożyć w całość i wysłać mi na maila i nie wiem, tak do końca, do 28 można wysyłać, a 29 postaram się zrobić, że tak powiem, wyjaśnić, kto wygrał i jeszcze zdążyć przed Nowym Rokiem wysłać przesyłkę. I pamiętajcie, że InPost. Także jak ktoś jeszcze chce wziąć udział, to trzeba nadrobić te odcinki, spisać hasła i stworzyć wiersz. No i co? I zaczynamy drapać i patrzymy. Mamy tutaj lotka, szybkie 50, szczęśliwe linie. Mam tutaj zdrapeczkę taką droższą za 10 euro i to chyba jest zdrapka chyba z Austrii, taka kupowana gdzieś przy granicy. Tutaj dużo drapania jest. Mam czeską, taka piękna, fajna, dzwoneczki, tutaj bonus za 200 koron. Mam jeszcze jedną szczęśliwą linię, więc mam dwie. Dziki cash, król cash, dużo szczęścia. No i tak jak mówiłam, mamy ekstra linię z jedną linią. Tutaj jest ta linia. Mam nadzieję, że jest jedna, ale zobaczcie, już widzę, tu okulary przygapiłam. Tak. I tu okulary przygapiłam. No ale tak czy siak nie ma słoneczka, więc i tak nic tutaj nie będzie. Księżyca też nie było.
Kraba też nie było, baloniki były? Nie, nie były baloników, także jest tylko jedna linia, no ale to na samym, samym końcu się dowiemy. No i oczywiście kalendarz adwentowy. Udział w zabawie wzięło 23 osoby. Zabrakło jednej osoby, żeby było 24, jak kalendarz adwentowy. Czekamy 24 dni, no ale to nic. No i co, zaczynamy sobie. Mam tutaj dzisiaj zdrapek tak 10, 20, 30, 40, 50, 50, 55, 58, 59 zł. 59 zł. Mam 200 koron i taką oto zdrapeczkę. Teraz sobie pierwsze zadanie. Trzeba znaleźć trzy takie same i wygrywa właśnie, jak będzie takie same, to jaka kwota pewnie. Więc mamy tak, no nie mamy tutaj nic, mogło być 4 euro. Nie ma nic, nie ma nic i nie ma nic. Dwa autka i tort. Dobrze. Drugie zadanie. Chyba tutaj trzeba 19 i 15. No i szukamy. 12, 25, 13. A tutaj 21, 16 i 18. Także nie ma nic. I trzecie. Chyba też coś trzeba tam znaleźć. Co my tutaj mamy? 100 euro, 25, 5, 4, 5, 5, 4, 1000. Dobrze, mamy tutaj dwie, trzy piątki. No to rozumiem, że jest 5. Tak? Jak będzie 3, to wygrywamy. Bonus 1, bonus 2, bonus 3. Jeśli znajdziemy chyba symbol takiej diamentu albo takich, nie wiem, takich jak diamenty to 10 euro, jak pieniążki to chyba 5. No dobra, szukamy. Zobaczymy, ale jest 5 euro. O, mamy, słuchajcie. <gasps> Mamy 3. To co my tu wygraliśmy? 5. No to znaczy, że zwróciła się nam zdrapka. Teraz tu diament, diament i nie ma. Diament i nie ma. No to kochani, mamy tutaj 5, 5, 5. Tutaj mamy 5, więc 5, 10 euro nam się zwróciło, więc super. Piechotą nie chodzi, jak to się mówi. Teraz mamy czeską zdrapkę i podejrzewam, że tutaj trzeba, nie wiem, no zaraz zobaczymy, co tam trzeba zrobić. Drapiemy, zobaczymy. Jabłuszko, nie wiem, może tutaj coś trzeba. Aha. Znajdź dzwoneczek i wygraj kwotę i znajdź symbol taki, to wygraj chyba podwójnym. No nie wiem. Tutaj nie ma dzwoneczka, tutaj nie ma. Tutaj świeca, świeca. Klucz, korona, ale drobne te. Mam nadzieję, że wy coś tam widzicie, ale strasznie drobne te elementy. Serducha.
Skrzynia, podkowa. Portmonetka, gwiazdeczka, korona. Bardzo drobne to jest. I sztabka. Klucz. I mamy dzwoneczek, a pod dzwoneczkiem mamy koronę 200, <laughs> więc zwróciła się nam zdrapka. Podkowa, serce, jabłuszko, wieniec, gwiazda i śnieżynka. A w bonusie mamy co? A w bonusie mamy jakiś kwiatek. Nie, poczekajcie, trzeba znaleźć. W bonusie trzeba znaleźć aniołka. Ale nie ma aniołka. No powiem Wam, że fajnie, miło. Zdrapka się zwróciła, więc tylko się cieszyć. Także tak zaczynamy fajnie z wygranymi nasz ostatni zdrapmas. <laughs> Szkoda, że to już jest ostatni. Korona, perła, motyl, ananas. No, tutaj nie ma nic. Teraz szybkie 50. Patrzymy na bonus. A w bonusie sztabka. A tutaj 4, 50, 50, 2, 50 tysięcy, 500, 50 tysięcy, 100 i 2. No niestety pusta. Dobra, teraz sobie trafiamy szybciutko szczęśliwe linie. Mam nadzieję, że dobrze widzicie, że nie jest jakoś tak... Oj, czekajcie, bo za ciemno. Za daleko. I zaczynamy. Garnek i garnek. Mam nadzieję, że jesteście zdrowi, że już wszystko w prawie, że przygotowane. Bardzo się cieszymy, że już nie chodzimy do pracy w Wigilię, do przedszkola. No bo już mamy wolne ustawowo. Także na spokojnie, fajnie. To mnie bardzo, bardzo cieszy. Dzieci też zobaczą, jak mama i tato szykują Wigilię, a nie w przedszkolu ciągłe to samo. <laughs> Więc uważam, że to jest super, fajnie. Więcej czasu z rodziną. Ananas tutaj. A tak to dzieci myślą, że wszystko jest z Biedronki albo jeszcze tam z jakiegoś sklepu. No, tak to wygląda niestety. No ale nic. Trzeba być pozytywnym. No i mam nadzieję, że będzie. Ja to jestem zadowolona, no bo wiadomo, dzisiaj w domku, a nie w pracy. Mamy cytrynkę, cytrynkę. Ok. Gwiazda. Gwiazda jest tu, gwiazda jest tu. Klucz. Klucz jest tu i klucz jest tu. Tęcza. Tęcza jest tu. Dzwoneczek. Dzwoneczek jest tu. Pik jest tu. Więcej nie ma. Sztabka złota jest tu. Sztabka złota jest tu. Tutaj jeszcze mamy dzwoneczek. Truskawka jest tu. No chyba nic z tego nie będzie. I trefl. Trefla nie ma. No pusto. Na razie polskie zdrapki. Pusto wszystko. Dobra. Złoto. Ok, nie ma nic. Trefl. Trefl jest tu.
Winogrono, winogrono, winogrono jest tu. Truskawka. Cieszę się, że wszystkie moje pocztówki dotarły, gdzie miały dotrzeć. Bardzo mnie to cieszy. <laughs> Niestety w tym roku mało wysłałam pocztówek, ale to tylko dlatego, że brak czasu, a już jak wysłałam, to wysłałam takie. Chciałam coś więcej postarać się, żeby było ładnie. I powiem Wam, że te z cekinami pocztóweczki naprawdę są śliczne. Bardzo mi się podobały, tylko plecy bolą, jak się to robi i jak oglądam Sylwię, no to wiem, co czuję, bo ona uwielbia te cekiny. Dzwoneczek. Tu. Klucz. Słońce. Pomarańcza. Jejku, no chociażby jedna zdrapka z tych za 3 złote na koniec coś dała, co? Gwiazda. Jakoś tak ostatnio zawodzą mnie, a ja ich lubię. Biedronka. Korona. Serce. Serduszko oczywiście dla Was za to, że oglądaliście Kto był ze mną. Naprawdę było mi bardzo miło, że jesteście. I słoń. Słoń, ale nic nam tutaj nie dała ta zdrapeczka. No dobra, zabieramy się teraz za dziki cash. Nie pamiętam, kiedy drapałam tą zdrapkę. Trzeba tutaj worek znaleźć albo tygrysa. No to szukamy. Mamy wiśnie, rower, motylek, palma, gwiazda, ale nie w tej zdrapce. Banany, balsam, chmurka, plecak, arbuz, słońce, winogrono, podkowa, koala, żółwik i mamy worek, kochani, mamy worek, super. I mamy drugi worek, wow, ale się cieszę, no pięknie. No dobrze, to szukamy, co my tu mamy? 10 i 10, 20 zł. No pięknie, pięknie, udana, fajna zdrapeczka mi się tu trafiła. F. No super, naprawdę, bardzo się cieszę. Do wygranych. Teraz król cash. Też taka błyszcząca, fajna. Tutaj trzeba znaleźć koronę albo plik. I szukamy 59, 16, 29, 55 i 51. 25, 33, 48, 15, 32, 47, 23, 37, 22, 52, 27, 44, 38, 43, 36, 18, 31, 19, 42 i 34. No tutaj już się okazała pusta zdrapeczka. Nie wiem, gdzie są kontrole, ale nie będziemy tego szukać. I teraz zdrapeczka z numerem 19. Dużo szczęścia. No i szukamy gwiazdeczki.
19, no numer 19 z numerem 19, więc może będzie jakieś szczęście. Zobaczymy, co nam tu wyszukowali. Oboczek na początek. 27, 23, kolejny oboczek. 7, kolejny oboczek. 34, 35, 22, 32, 14, 24 mamy wygraną, kochani. 12, trójeczka, 36, 13, 25, 21, 17, 18, 16 i 29. Ale mamy 24 i mamy tutaj 10 zł, ale jest. I to jest najważniejsze. No bardzo się cieszę. X, X do wygranych. Czekajcie, bo tam nie ma wygranych. Tu są wygrani. Dobrze. No, zabieramy się za nasz kalendarz. Mam numer 22. Bardzo z niego jestem zadowolona. No zobaczymy, co tutaj będzie, bo naprawdę fajne kwoty tutaj wygrywałam. Jak na udaw... O! Jezu, mam gwiazdeczkę! Ojejku, jak się cieszę! Słuchajcie, no to jest udawana paczka świąteczny kalendarz, bo nie było ze wszystkich, z jednej paczki, po prostu gdzieś była i z Warszawy, stąd i tam, więc ja nie wiem już, bo nie zapisywałam. Czasami lubię sobie gdzieś tutaj podpisać, ale tu nie zapisywałam. I uważam, <laughs> że kalendarz naprawdę jest dla mnie szczęśliwy. Więc mamy tutaj gwiazdeczkę. Szukamy, może jeszcze będzie, ale już się cieszę. Wow, super, mamy drugą gwiazdeczkę, jejku. <laughs> Dzisiaj magia. No fajnie, no cieszę się bardzo. Trzecia gwiazdeczka. <laughs> Jejku, przepraszam. Dzwoneczek. Czwarta gwiazdeczka, czapka. Nie no, po prostu kalendarz, no jeden z moich ulubionych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mamy już 5, więc może być i 50, i 100. Nie, no będzie więcej. Mamy kolejną gwiazdeczkę. 17, 13. Mamy kolejną gwiazdeczkę. Może znowu będzie 150, <laughs> nie wiem. A może jeszcze będzie więcej. 19, kolejna gwiazdeczka. No zobaczymy, co tam będzie. Jestem też ciekawa, bo jeszcze może być w bonusie coś. I kolejna. No to raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8 gwiazdek. 8 gwiazdek. Patrzymy, co jest. Przybliżam. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. 90 to pewnie tutaj będzie po 10, nie? 20, 10, 10, stówka. Mamy 100. A tu szkoda, że nie ma Mikołaja, ale mamy kolejną stówkę. No po prostu jestem normalnie w szoku. <laughs> Mam kolejną stówkę na kalendarzu adwentowym. Po prostu coś niesamowitego. To już mój kolejny kalendarz. W jednym miałam 150, niedawno miałam stówę i znowu mam stówę. No po prostu normalnie szok. Bardzo, bardzo się cieszę. Aż ciekawa jestem, przepraszam, bo jeszcze chyba tamtą zdrapkę mam, z tamtą stóweczką. Zobaczę, czy to jest z innej paczki. Tak, pokażę Wam. Tutaj miałam. I tu jest inna paczka. No to naprawdę trzeba mieć szczęście, żeby z dwóch różnych paczek trafić stówki. Wow, super, bardzo, bardzo się cieszę. Odkładamy. No i teraz, kochani, no ja jestem przeszczęśliwa, zadowolona bardzo. Więc tak jak powiedziałam, zaraz zobaczymy, kto wygra. Że tak powiem, wiadomo, no Dominika postawiła na 450, Renatka na 460. Zaraz zobaczymy, kto wygra, ale jeśli wygra Dominika, to wygrywa Dominika, a Renatka dostanie ode mnie taki upominek, coś wymyślę, bo jeszcze nie wymyśliłam, ale wymyślę. A jeśli Renatka wygra, no to Dominika dostanie jakiś upominek, ale jeśli wygra ktoś jeszcze, kto postawił jeszcze więcej, no to ta osoba wygra. Już nie pamiętam, kto tam postawił na 500, ale ktoś postawił. No to co, kochani, sprawdzamy. Sprawdzamy, nie przeciągam, bo święta, każdy ma coś do zrobienia, a ja jestem tak podekscytowana, taka zadowolona, że naprawdę, naprawdę jestem bardzo, bardzo zadowolona. No to co? Sprawdzamy, kochani. Wow, <laughs> 30 zł. 30 zł. No to mamy 470. 470. Kochani, to może uznajmy, że wygrywa jednak Renatka, a Dominika będzie miała jako taki upominek ode mnie. Jakieś zdrapki i coś tam wyślę. A Renatka wygrywa, no bo Renatka postawiła na 460. O 10 zł się pomyliła. Naprawdę to nie jest dużo. Najbliżej była też właśnie Dominika Wiśniewskiej, a dalej tam było po 300, po 400, więc jednak różnica jest daleka. A kto jeszcze chce coś tam wygrać, no to zapraszam oczywiście do innej zabawy, która jest na kanale, więc jeszcze można sobie nadrobić. No i tutaj, o, sprawdzimy sobie kontrolne, JJ. No i patrzcie, wszystkie zdrapki mam tutaj, jeszcze nic nie wymieniłam. Ale jestem dzisiaj bardzo zadowolona, bo mam tutaj 30, tutaj mam stówę, tutaj mam 20, nie, tutaj mam 10, to już mam, a tutaj mam 20, no to mam 160 zł i 200 koron i 10 euro. No naprawdę, święta są fajne, bardzo się cieszę. Ja Wam życzę zdrowych, radosnych świąt, a zdrowie jest najważniejsze, jak to się mówi, jest zdrowie, resztę się kupi, bo jak jest zdrowie, to się zarobi pieniędzy. I Wesołych, radosnych, bogatych świąt. Fajnych wygranych dla zdrapkowiczów, tych, co i drapią na kanale, tych, co drapią i poza kanałem. Ja jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolona. Uważam, że udany ten zdrapmas i powiem Wam, że nawet wydaje mi się, że fajne były te zdrapmasy. Zrobię tutaj takie podsumowanie i Wam napiszę później, ile wydałam na całe zdrapmasę, a ile odzyskałam. Jak już liczyłam któregoś tam dnia, to już odzyskałam ponad 1000 zł. Nigdy tak jeszcze nie miałam. No ale jednak wkłady były też dość takie dla mnie spore, więc, znaczy spore, są większe, <laughs> ale jak dla mnie, ja mówię jak dla mnie, no to naprawdę bardzo, bardzo fajne, więc jak podliczę sobie tutaj, wstawię w takie podsumowanie, ile wydałam na zdrapmasy, gdzie będą wliczone właśnie te też ekstra linie jako 240 zł. No wiadomo, że jak szukałam te pewniaki, no to więcej wydałam, ale powiem Wam, że nie wiem, czy nie jestem na zero, bo nie wydałam 460 zł, 470 zł na to, żeby znaleźć 24 pewniaki, więc na pewno jestem na plusie, to jestem tego pewna, także na pewno bardzo fajnie, ale ogólnie jestem zadowolona. Jeszcze raz wesołych, radosnych świąt, świętujcie, radujcie się, no i co? Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!